Moi mili, słuchajcie, no kolejny odcinek Prawdy Futbolu, także ja, ja się cieszę ogromnie, zwłaszcza że żyjemy w bardzo dziwnych czasach. Prawda Futbolu nadaje w tych dziwnych czasach, w tych niepewnych. Prawda Futbolu celebruje każdy odcinek, każde, każde święto, każde zwycięstwo, każde wyrównanie rekordu. Także rekord Millera miał być wieczny, natomiast wieczny w sensie od wiatru, ale wiatr no troszkę namącił, zawirował i rekord został wyrównany. Na razie wyrównany. Wierzymy mocno, <laughs> zostanie pobity. Na, na razie został wyrównany. Także przeminęło z wiatrem, jeśli chodzi o rekord, rekord Millera. Mówi się, że, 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 że Robert jest atletą, atletą, Lewandowski jest atletą, a Miller jest artystą. Miller jest artystą. Mam takie tu zdjęcie. Mam nawet takie, o, zobaczcie. Tak. Tak. Boże, co ja wam pokazuję? Moment. O, mo, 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 moment. No, zobaczcie, artysta. Artysta Gerd Miller. Ger, Ger, Gerd Miller. Bardzo ładne zdjęcie. Także no, to jest właśnie artysta. Zaduma, zadumany. Bardzo mi się to zdjęcie podoba. Natomiast, tak jak powiedziałem, no Robert to jest atleta, nie? To jest atleta. Proszę, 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 zobaczcie. No. Zobaczcie, zobaczcie, jak Lewandowski wygląda. Tak, to jest atleta, to jest atleta. Na innym zdjęciu też dobrze, bardzo ładnie wygląda. O, widzicie? To prawdziwy atleta. Prawdziwy atleta. No oczywiście, lekko atleta w tym wypadku, tak? Ale, ale jest, jest, jest. Także mówię, no ja mam dużo zdjęć takich w telefonie i ja mogę pokazywać. Mogę pokazywać, także mówię, to jest dla mnie, to jest dla mnie też taka możliwość, żeby ja też mógł pokazać, jakie ja mam zdjęcia. Także mówię, no bardzo fajnie. A, chcę wam powiedzieć, że uszy, uszy mówią, uszy mówią, znaczy nie. Nie uszy mówią, e, uszy mówi żona Gerda. Żona Gerda, że jeśli Lewy ustanowi nowy rekord, to Gerd e, zawsze będzie Gerdem. Gerd zawsze będzie Gerdem. Gerd zawsze będzie Gerdem. Zresztą prawdopodobnie stąd też, to, to, stąd też nazwa firmy Gerda. Od zamku, tak? Że jak się zatrzaśnie, no to już się zamknie, to już zostanie tak. Prawdopodobnie od tego, ale mówię, nie jestem pewien, bo ja wszystkich takich faktów nie znam, ale wydaje mi się, że to z tego nazwa pochodzi. Tutaj trener Freiburga mówi, że nie byłoby cool, gdyby Robert pozbawił rekordów Gerda. No właśnie, Gerda. No, stąd też nazwa firmy, nie? Tak jak mówię, z tymi zamkami na zatrzask. I trener Freiburga tak powiedział, żeby, żeby strzelił, i żeby strzelił, żeby, żeby strzelił na tą czterdziestą, tak? I żeby wspólnie, nie Nie wspólnie. Wspólnie, żeby wspólnie dzielili ten rekord. I Robert miał okazję, bo miało być czterdzieści jeden, czterdzieści dwa, czterdzieści trzy, <laughs> ale, ale no niestety zepsuł, no trzeba umieć strzelać. Także mówię, no to są takie właśnie momenty, które były okazją na pobicie rekordu, a na razie to jest tylko takie wyrównanie, także no fajnie, ale to, no mówię, to tak wygląda. Tu słuchajcie, jeszcze chcę wam powiedzieć, że Franz mówi tak, musi się taki, znaczy Franz tak mówił kiedyś, że musi się taki ktoś narodzić, ale Gerd był fenomenem. Gdy czekał na piłkę, Gerd, Gerd, gdy czekał na piłkę, a ona nie, nadlaty, nie nadlatywała, to się Gerd złościł. No, także Gerd się złościł, nie? Jak, jak nie nadlatywała piłka. Także mówię, no takie fajne rzeczy. Aha, i tu słuchajcie, tak z książek takie powynotowałem takie różne fragmenty. E, e, Franz mówi do, Franz mówi do Gerda. Franz Beckenbauer. Tak skrótowo mówię, bo za dużo mam tego wynotowanego, a chciałbym troszkę przejść do, do meritum. E, e, Franz mówi tak: e, nie lubisz biegać, leniwa świnko? Nie zareagował. Po czym? Po czym, po czym dodał: pocałuj mnie w dupę, ty wieprzu. A Franz do niego: ty, ty, stara, ty stara świnio, myślałem, że strzelisz pięć bramek w ciągu siedmiu minut, a nie tylko hat-tricka. Biegać ci się nie chce. A Gerd na to: e, jeszcze się taki nie narodził, co by strzelił pięć bramek w siedem minut. A Franz, Franz mówi: e, a to się okaże, spieprzaj dziadu. No, no ale mówię, no taki fragment z książki wynotowałem. Aha, jeszcze Czajkowski coś tu dopowiada. Czajkowski mówi, że Gerd jest silny jak Mumu. No, jak Mumu. A Sepp Maier, ówczesny bramkarz Bayernu, mówi, że trenerze, mówi się, że nie mówi się jak Mumu, tylko jak byk. No mówię, ja takie fragmenty znalazłem bardzo fajne. I jeśli to wam się teraz podobało, co teraz powiedziałem, to zalajkujcie, będzie mi bardzo miło. No, zalajkujcie, bo, bo uważam, że, że mam nadzieję, że są, to tworzymy treści takie bardzo unika, unikatowe dla, na, jeśli chodzi o polski YouTube, nie? I chciałbym, żebyście mnie troszeczkę tak podporowali, żebyście mnie troszeczkę tak wspierali w tym. Także bardzo będzie mi miło. E, Czajkowski, tu jeszcze dopowiem, Czajkowski określał Gerda jako tłusta kurdupel Miller. <laughs> Tłusta kurdupel Miller. <laughs> Tak nie gramatycznie, ale bardzo fajnie, naprawdę. Wynotowałem takie właśnie smaczki. I słuchajcie, tu jeszcze taka, taki fragment. Od kiedy spuszczono tłustego kurdupla ze smyczy, nigdy więcej Yy... Nigdy więcej strzelanie goli nie stanowiło problemu dla Bayernu. O, także mówię, takie są. Słuchajcie, ja zachęcam do czytania książek, do, ta, do czytania takich książek przede wszystkim, żeby po prostu poszerzać swoje horyzonty, tak? Żeby nie tylko czytać książki, które ja napisałem, ale żeby czytać takie książki, które są w obiegu, poświęcone właśnie, poświęcone wielkim gwiazdom futbolu, zwłaszcza niemieckiego futbolu, nie? Także mówię, bardzo fajnie, zachęcam do lektury, bardzo fajna książka. Tu jeszcze mam taką książkę Leksykon piłkarskich mitów. Kilka razy ją wertowałem i tam też parę smaczków znalazłem, bardzo fajnych rzeczy. Natomiast ja też chcę taką napisać jeszcze jedną. Zresztą Janek Grzegorczyk, mój przyjaciel, nie wiem czy wiecie, tu i teraz mnie zachęca, żebym się wziął za takie coś i ja, ja piszę, ale ja napiszę w kontekście Polski. Ja napiszę w kontekście Polski. Także coś, co, ale coś, coś widzę, że nie, nie piszecie, widzę, że nie, nie, nie piszecie, rozumiem, że słuchacie, bo jeżeli słuchacie, to bardzo fajnie, a jeżeli opuściliście teraz transmisję, to jest mi bardzo przykro i nie bardzo fajnie, wiecie. Słuchajcie, jest w tej książce, jest w tej książce napisane takie określenie, jeśli chodzi o Gerda, Miller-Tor. Miller, Miller-Tor. Miller-Tor, słuchajcie, z niemieckiego to znaczy Miller-Tor w sensie Miller-Tor w sensie Miller-Tor to jest Miller-Tor. To jest, to jest, to jest Miller-Tor, żebyście wiedzieli, to jest Miller-Tor. Także słuchajcie, Gerd, Gerd, Gerd mówił, że wszystko jedno, jak piłka trafi do siatki, jeśli myślisz, jak, jak trafić, to już jest za późno. To już, to już jest za późno, nie możesz myśleć. To musi być instynkt, to musi być pyk, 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 pyk. Musi być już instynkt, musi być już instynkt. Dlatego w siedemdziesiątej ósmej Lewego to zgubiło. Bo wiecie, że z Freiburgiem mógł strzelić czterdzieści jeden, czterdzieści dwa, czterdzieści trzy, ale zgubiło go. On myślał o sukcesie już. Już, Ania, szykuj torcik, już, puchar, puchar. No nie, ale to słuchajcie, to tak, to tak nie. No, zgubiło. On gdyby nie myślał o tym, to on by strzelił czterdzieści jeden, czterdzieści dwa, czterdzieści trzy, a tak nie, tylko czterdzieści trzy. Także mówię, no. Także jeśli myślisz, że jak Gerd wspominał, że to już jest za późno, to, to musi być instynkt, słuchajcie, to musi być strzał, tylko pyk, pyk, tak jak ja kiedyś broniłem e, w Złotoryi. No, no, strzała piłka, tylko pyk, pyk, a ja nie myślałem, żeby to obronę. A, chciałem piłkę, ja chciałem piłkę. Ja wtedy dzięki temu właśnie broniłem. A, bo dobry był. Także e, tu jeszcze taka, tu jeszcze taka sugestia, że nie celuj w bramkarza, tylko w bramkę. No, bardzo fajna rzecz. Mówię, z książek się dużo można dowiedzieć. Bardzo fajne napisane. To jest nie celuj w bramkarza. Gerd mówi, tylko w bramkę. Nie w bramkarza. Także e, słuchajcie, jeszcze taki ostatni wątek na zakończenie już dzisiaj.
Są pogłoski, że, że Lewy może odejść z Bayernu. Natomiast Rummenigge zabrał jednoznacznie głos i powiedział Clark Gable. Tak? Przeminął z wiatrem. Odnośnie rekordu. Odnośnie rekordu, że, że to miał być wieczny rekord, tak? Przeminął z wiatrem. Także takie nawiązanie do tego, do filmu, no. Także Rummenigge mówi Clark Gable. Clark Gable. No, bardzo, bardzo fajny aktor, naprawdę. Amerykański. A Rummenigge mówi Clark Gable. Przepraszam, przepraszam. Boże święty. Nie Clark Gable. Coś z tym wiatrem mi się tak po, po, pokręciło. Clark Bleiber. Clark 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 Bleiber. Clark Bleiber. Clark Bleiber. Alles klar, alles klar, w tym sensie, alles klar, Bleiber. Czyli zostanie. No, coś mi się pokręciło. Nie, nie, sorry. On zostanie. Także mówię, niech strzela tą czterdziestą pierwszą bramkę, jak mówi żona Gerda, ten rekord kręci lewego. Tak, kręci lewego żona ten, u, Ushi. Ushi, Ushi mówi, że, że, że lewego kręci. Dziękuję wam na dzisiaj, dziękuję. Niech go kręci, niech go kręci, niech zdobywa nowy rekord, nowy rekord, bo, bo miał być wieczny. No, Clark Gable. Dziękuję Państwu, dziękuję.